odmówiłem dzisiaj 5 różańcy, to był dobry dzień modlitewny. A jak tylko parę razy wezwałem, Panie Boże, dodaj mi siły i nie miałem na inną modlitwę siły i czasu, to był zły dzień modlitwy. Nie. Zadaj sobie pytanie, czy to, co ci, ten czas, który Pan Bóg ci dał, czy te możliwości, które miałeś na modlitwę, wykorzystałeś, czy nie. Bo może być tak, że możesz wykorzystać 4 godziny na modlitwę, a może być tak, że możesz wykorzystać 4 minuty. I to jest to, co ja zawsze mówię, bo zawsze jest problem. A jak tam z modlitwą? O, wieczorem to różnie bywa, bo człowiek zmęczony. A jakiś serial był przed snem? No tak, tak, nie? I wtedy zmęczenia nie było. I teraz nie chodzi mi o to, żebym ja podejmował decyzję kogoś, czy obejrzenie serialu to jest męcząca sprawa, czy odmówienie dziesiątki różańca to jest męcząca sprawa, nie? Tylko zadanie sobie osobiste pytania, nie? Czy mógłbym skończyć wcześniej oglądać i czy idąc do łóżka, dlatego ja zawsze mówię, klęknij na te kolana. Oczywiście, że modlitwa jest wysłuchana w każdej pozycji, ale jesteśmy tylko ludźmi i pozycje nam pomagają. I jeżeli ja będę pamiętał, że mam przed tym łóżkiem klęknąć, to choćbym klęknął tylko na jedną zdrowaśkę, to wiem, że się pomodliłem przed snem. A jeżeli sobie powiem, a to się położę, a później jeszcze usnąłem w czasie tej modlitwy i nie wiadomo, modliłem się, czy się nie modliłem. I tak samo jest rano. Jeżeli ja od razu walnę na te kolana, to wiem, że zacząłem dzień z Panem Bogiem i tyle. Choćby to było dzięki Ci, Panie Boże, za noc, ochraniaj mnie w ciągu dnia. Wracamy do Adwentu, wracamy do Józefa i wracamy do zaufania. Zaufanie Kościołowi, zaufanie Panu Bogu i budowanie tylko i wyłącznie na Panu Bogu. I budowanie tylko i wyłącznie na Panu Bogu. I tak, że tak powiem, pokrótce miała być dyskusja, a ja popłynąłem. 1,5 godziny. Ludzie kochani. Kto to będzie oglądał?
Jak bateria, Andrzej, jak bateria?
Cały świat, no.
1,5 godziny. Słuchajcie, techniczne sprawy, jeśli chodzi o adwent, nie? 4 świece adwentowe, co znaczą?
4 tygodnie.
4 tygodnie. Ma to jakieś znaczenie, te 4 tygodnie? Te 4 świece? Przeczytam wam dokładnie, jak to jest. Wieniec adwentowy w formie okręgu składa się z gałązek choinki, na których umieszcza się 4 świece symbolizujące 4 dni adwentu. Co niedzielę zapala się kolejną świecę. Pierwsza świeca jest świecą pokoju, druga wiary, trzecia miłości, czwarta nadziei.
A, coś nowego. Super. Nie, nie nowego. Nowego? Elementy wieńca symbolizują wspólnotę. Koło, nie? Oczekującą w nadziei i radości na przyjście Pana. Znaczenie poszczególnych elementów jest następujące. Zielone gałązki, życie, nadzieja, świece, światło, nadchodząca światłość, forma wieńca, krąg, powracający cykl życia. Co jeszcze z takich rzeczy technicznych? Jedna świeca jest różowa. Czemu? Czemu jedna świeca jest różowa? Gaudete. To jest na trzecia niedziela Adwentu, jest zwana niedzielą Gaudete. Czemu? Przed każdą mszą świętą, nie wiem jak jest u was w kościołach, to i w katedrze przed każdą mszą świętą jest czytana antyfona. Do każdej mszy świętej na rozpoczęcie jest antyfona. I przed trzecią niedzielą Adwentu jest antyfona, która zaczyna radujcie się. Radujcie się. I to jest ten radosny czas oczekiwania też na przyjście, dlatego jest ten... Jaki to jest kolor? Nie różowy.
Rose.
<laughs> Różany. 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 Niektórzy powiedzą łososiowy nawet, kiedy raz słyszałem. Trzy razy w roku, dwa razy w roku, dwa razy, ja mówię trzy razy w roku. Dwa razy w roku ksiądz może na różowo do ołtarza wyjść, nie? <laughs> Na różano. Na różano. <clears throat> Co jeszcze ciekawego, co zauważyłem tutaj, chociaż nie wiem, czy do końca zdają sprawę, co znaczy świeca, którą postawili przy krześle księdza. Jest świeca, która się nigdy nie zapala, która zawsze stoi. W Polsce ona ma jeszcze wstążkę niebieską przykreśloną. A nazywa się, w Polsce się nazywała roratka. Roratka. Świeca ku czci Matki Bożej. Świeca ku czci Matki Bożej. To jest też... Proszę? Nie, w kościele jest świeca, którą się zapalało na roraty, nie?
Ale w Starej Wsi dalej są roraty.
Wszędzie są w Polsce stare dalej roraty.
No tak.
Nie zawsze rano. Nie zawsze rano. Nie, teraz już w Polsce coraz więcej jest rorat po południu. Ale sama idea rorat, czyli rozpoczęcia w ciemności, bo o co chodzi w roratach? Roraty to jest msza maryjna, która zatrzymuje się nad tajemnicą zwiastowania.
Czyli przyjścia Gabriela i ogłoszenia dobrej nowiny, nie? I to jest to światło, które przychodzi, nie?
Czyli na roraty się w Polsce chodzi z tak zwanymi lampionami.
Lampionami. Lampiony, które pokazują to oczekiwanie, ta świeca. To dzieci chodzą z tymi, ja pamiętam, się dostawało, robiło serduszka, losowało się Pana Jezusa w żłóbku, że można było na 24 godziny do domu wziąć. O!
To dalej to jest.
Zima, śnieg,
O!
Ale tylko w stryju.
o. Rano.
Śnieg skrzypiał pod nogami.
Przydałby się śnieg, zobacz.
Co jeszcze z takich technicznych spraw adwentowych?
Kościele Marcin.
Adwent, samo słowo adwent to jest łacińskie słowo adventus i znaczy ni mniej, ni więcej jak przyjście.
In English it's to come.
Tu, tak.
To come. Awaiting to come. Advent.
Adwent. Venio, venio, venire to jest tak, przychodzić chyba.
Advent.
Przybywać.
Po polsku ja nie wiem, jak się mówi. Jak się mówi adwent po polsku adwent.
Adwent, adwent.
<laughs> A co to znaczy po polsku?
No to jest od łacińskiego słowa adventus, przybywać.
Przyjście. To come. Awaiting.
To come. Kolor szat liturgicznych w adwencie? Fioletowy. I tutaj jeszcze chciałbym się nad tym zatrzymać, tak już na zakończenie. Na chwilę, żeby jednak pamiętać, że kolor adwentowy to jest kolor fioletowy, to jest kolor
Kolor.
pokuty. Nie? Jest to radosne oczekiwanie na przyjście Chrystusa, ale z takim zahamowaniem, zastopowaniem. Radośnie to nie jest ta pokuta, którą będziemy mieli w Wielkim Poście, ale jednocześnie jest to taki specjalny czas, nie? I kolor liturgiczny nam o tym najlepiej przypomina, nie? Żeby jednak wyhamować. Świat nie pomaga. Dookoła już Boże Narodzenie jest, nawet na plebanii już mamy choinkę.
Bałem się. Choinki wszędzie.
<laughs> Już choinki są wszędzie. Już wszyscy już, tak powiem, śpiewają kolendy, nie? Na szczęście jeszcze jak przyjdziemy do kościoła, to zobaczymy kolor fioletowy, nie? Na szczęście jeszcze ten kolor fioletowy w kościele jest, także to też pamiętajmy o tym, że jest to takie wyhamowanie. Wyhamowanie.
Macie jakieś pytania?
Tak, ja mam za dużo, chyba że chcecie 2 godziny siedzieć.
Dawaj, dawaj.
A na kartce
To na kartce proszę.
albo online wyślij e-mail.
No to tak, właśnie.
Zaczynaj. No to dawaj.
Już teraz zapomniałam, ale
To może e-mail, a e-mail.
<laughs>
na pewno miałam pytanie odnośnie tego, jak ksiądz mówił, że o swoim przykładzie kapłaństwa, że Bóg księdza pokierował ten drugi raz, że jednak ksiądz został kapłanem, ale co jakby ksiądz odczytał to inaczej, okej.
Mhm.
Ktoś nade mną powiedział mi, ty się nie nadajesz na księdza, ja to przyjmuję jako wolę Boga i odchodzę teraz.
Nie była to opcja.
To znaczy, ja powiem tak, cała świadomość tego, co się wtedy stało, to nie jest tak, że ja wiedziałem to w tamtym momencie, nie? Ja to sobie mogę spokojnie dzisiaj o tym mówić. Natomiast we mnie była jakaś taka... Ja nie powiem, że się tego nie bałem. Tym bardziej, że w tym samym czasie obok mnie był kolega, który był w dokładnie takiej samej sytuacji i on to odczytał jako znak, że nie powinien być kapłanem, nie? I oczywiście było takie pytanie, czy ja czasami nie chcę ukraść tego sakramentu, nie? Czy to jest sakrament dla mnie? Ale nie, ja byłem za bardzo, że tak powiem, ja wiedziałem, co ja chcę, ja wiedziałem, że ja do tego
No mówię, nie było
Ja chciał być księdzem i to
dojdę, nie?
było tak. No.
A z drugiej strony sobie mówiłem tak, zresztą ja mam do dzisiaj taką teorię, która coraz bardziej się chwieje, <laughs> ale mam taką teorię, że nikt niepowołany nie zostaje wyświęcony. To, co my kapłani robimy ze swoim powołaniem już jako księża, to jest inna historia. Ale ja zawsze miałem taką nadzieję i wiarę, że tego sakramentu nie da się ukraść. Ale to jest tylko moja i wyłącznie, tylko i wyłącznie. To nie jest nauczanie Kościoła. <laughs> To jest Marcin Gładysz tylko. To nie jest ksiądz Marcin Gładysz, to jest Marcin Gładysz. To jest moja teoria, nie? Że wyświęceni są powołanymi. Ksiądz rektor mój, on powiedział mi takie zdanie, z którym ja się wtedy totalnie nie zgadzałem. Nie zgadzam się do dzisiaj. On powiedział, że woli wyrzucić 10 powołanych, niż wyświęcić jednego niepowołanego.
Nie? I brzmi to sensownie, nie? Jeśli się nie jest jednym z tych 10 powołanych.
Nie, nie brzmi to sensownie.
<laughs>
Bo ci powołani mogą
Znaczy on wychodzi z takiej zasady, że oni sobie i tak dadzą radę, nie?
mieć wpływ pozytywny.
Tak jak ja sobie dałem radę. Bo to był ten rektor, który mi powiedział, że nie będę księdzem, nie? I ja sobie z tym dałem radę. Wiecie jaka... Nie, to wyciąć.
Andrzej Post.
<laughs> Wiecie jak...
Nie, no śmiejemy się.
No.
Nie, no dobra. No pytaj się.
Było o tych drzewach, że na końcu te drzewa zostaną wycięte, które nie wydały owocu, tak?
Nie, no.
Jaką tak naprawdę mamy pewność, że to, co robię w życiu, jest tym owocem czego dobrym i tego, czego Bóg oczekuje, czy żyję po prostu no, w miarę jako, nie wiem, średnio na jeża i tłumaczę sobie, że to jest wystarczające.
Dobrym.
Choć ty jesteś dobra kobieta, to się nie przejmuj naprawdę.
To znaczy,
No właśnie, o tym mówię.
Powiedział pleban Jarek.
jedna sprawa jest taka, bo
Rozumiem.
tutaj można popełnić błąd z plonem, nie? Pan Jezus powiedział, że jedni wydają stąd plon stokrotny, inni 60-krotny, 30-krotny, nie? I często będąc osobą, która podejmuje dobre decyzje, czy żyje po Bożemu, zadajemy sobie pytanie, czy to jest wystarczająco. Może jesteśmy ludźmi, którzy mają wydać tylko 30-krotny plon, nie? Chodzi o to, żeby ten plon wydać.
To chodzi.
O to chodzi. Skąd mam pewność, że wydaje plon? Tak jak mówię dzieciom na katechezie. Jeśli nie wiesz, co robić, zadaj sobie pytanie, co by w tym miejscu zrobił Pan Jezus? Przy decyzji. Nie? Jeżeli mam podjąć jakąkolwiek decyzję, nie? To zadaję proste pytanie. Czy to jest zgodne z Panem Jezusem, czy to jest zgodne z nauczaniem? Pierwsze, czy to jest zgodne z nauczaniem Kościoła, czy to jest zgodne z Panem Jezusem? Nie ma tak naprawdę decyzji, na którą bym nie znalazł odpowiedzi w ten sposób. Pewnie, że mogę do odpowiedzi dodać ale. To jest to, co mówiłem o męczeństwie, nie? Odpowiedź jest jasna, co by Pan Jezus zrobił? Oddałby życie. Ale życie tych innych ludzi? Jeżeli pojawia się ale, nie zawsze to ale jest dobre. Bo w momencie, kiedy sobie mówię ale, czasami chcę naciągnąć Pana Boga do mojej decyzji. Do tego, co mnie się wydaje w tym momencie lepsze, nie? To jest znowu ten kontrakt i znowu moje oczekiwania, nie? Bo ja myślę tak, jeżeli trzymamy się nauki Kościoła, to mamy pewność, to ja mam pewność, że idę dobrą drogą. Okej, co jeżeli Kościół się myli? Co jeżeli Kościół się myli, nie? Moja odpowiedź będzie taka, ja sobie to tak tłumaczę. To wtedy moi przełożeni podejmują odpowiedzialność za mnie. Moim obowiązkiem jest słuchanie moich przełożonych.
No ale w pewnych sytuacjach chyba ktoś może sobie wytłumaczyć, że coś jest złe i podjąć własną decyzję.
Tak, ale to nie chodzi, tak, tylko mówię, w momencie, kiedy nie mam pewności, w momencie, kiedy się pytam nauczania Kościoła i w momencie, kiedy idę za nauczaniem Kościoła, czy za nakazem przełożonego, czyli biskupa, papieża, nie? I teraz nie wiem, czy on się myli, czy on się nie myli. Powiem tak, święta Faustyna Kowalska, Pan Jezus przychodzi do niej, mówi jej, masz pościć w tym dniu i trochę więcej się modlić, ale wcześniej idź się zapytaj swojej przełożonej o zgodę. Ona idzie do przełożonej, przełożona mówi, mowy nie ma. Jesteś chora, nie będziesz dłużej klęczała w kaplicy, nie będziesz zero poszczenia, ty musisz dbać o swoje zdrowie. Siostra Faustyna w płacz do Pana Jezusa, co ona ma robić? Pan Jezus mówi jedno, przełożona mówi drugie. Co powiedział Pan Jezus?
Słuchaj.
Słuchaj przełożonej. Słuchaj przełożonej. I to jest to, co ja mówię, że moim obowiązkiem jest słuchanie przełożonego, a jeżeli on się myli, to odpowiedzialność idzie na szczęście na niego. Nie? Moim obowiązkiem jest posłuszeństwo. Ślepe posłuszeństwo? Nie zawsze. Ale tu mi przychodzi ojciec Pio. Nie wiem, czy oglądaliście ten dwuczęściowy włoski film o ojcu Pio. Tam jest taka fajna sytuacja, że przychodzi do niego taki komunista włoski i tam do niego mówi na temat biskupa, który niekoniecznie moralnie się dobrze zachowuje, nie? I zaczyna do ojca Pio gadać na tego biskupa. Co ojciec Pio robi? Mu wypłacił po prostu z liścia i mówi, kim ty jesteś, żeby oceniać biskupa?
I zresztą ojciec Pio jest najlepszym, najlepszym przykładem posłuszeństwa. Często słyszy się o najróżniejszych kapłanach, którzy ze swoimi biskupami mają pod górkę. Nie? I teraz jest tak, co mają zrobić? Bo oni uważają, że robią dobrze, a biskup się myli, czy nawet jest masonem. <laughs> Nie? I teraz jest tak, co zrobił ojciec Pio, kiedy mu zakazano publicznego odprawiania mszy świętej? Przez 10 lat. Posłuchał. Nie zabrał swoich słuchaczy i my teraz otworzymy sobie pustelnię i mamy w nosie biskupa i wszystkich, bo ja wiem, że Pan Bóg do mnie mówi. Tylko posłusznie 10 lat odprawiał sobie mszę świętą w celi. Nie głosił kazań, nie robił nic. Wiecie, kto wydał opinię negatywną o ojcu Pio i jego stygmatach? Inny ksiądz, doktor medycyny, który się nazywał Gemelli. Słyszeliście coś o Gemelli? Klinika Gemelli,
Klinika Gemelli.
Klinika Gemelli w Rzymie.
którą on wybudował i która ma jego nazwę. On wydał negatywną ocenę o ojcu Pio, że jest zachwiany psychicznie i się sam rani, i się sam kaleczy. <laughs> Także ojciec Pio, według mnie podejście właśnie ojca Pio jest najlepsze. Nie? Posłuszeństwo jeszcze jest lepszy gościu od posłuszeństwa, słuchajcie. Od posłuszeństwa, które się ociera o, przepraszam za określenie, ale naiwność, jak nie idiotyzm. To jest święty Szarbel. Słyszeliście o świętym Szarbelu z Libanu? Ostatnio bardzo popularny w Polsce. Szarbel miał do tego stopnia posunięte posłuszeństwo, że spytał się, o wszystko się pytał przełożonych. I miał przynieść drzewo na opał i poszedł do przełożonego i się spytał, skąd ma przynieść to drzewo na opał. Nie? To jest tak jakby, nie wiem, jakby obok nas był jakiś lasek, do którego wszyscy zawsze chodzą po opał i ktoś przychodzi i pyta się, gdzie mam iść po opał, nie? I przełożony, że tak powiem, zdenerwowany głupim pytaniem mówi, idź tam 20 mil do innego lasu i stamtąd przynieś drzewo, nie?
Drewno do lasu.
Na wieczór przełożony się pyta, gdzie jest Charbel? Nie ma. Na drugi dzień rano przychodzi z drzewem, bo poszedł te 20 mil do tego lasu po to drzewo, nie? Posłuszeństwo ocierające się o taki Ale to on jest świętym, a nie jego przełożony. <laughs> Zresztą może jego przełożony też jest święty, przepraszam. Nie wiem. Ale to jest takie posłuszeństwo Charbela ocierające się o takie, nie? Jego mama nie chciała, żeby on szedł do zakonu. Jak już został zakonnikiem, jak już został kapłanem, to przyszła go odwiedzić, nie? On do tego stopnia sobie wziął do serca, że kto przykłada ręce do pługa, wstecz się ogląda, musicie zostawić swoją rodzinę, że z mamą rozmawiał przez zamknięte drzwi, nie wyszedł do niej. Rozmawiał z nią przez zamknięte drzwi. Nie, to jest taki radykalizm, który niejednokrotnie my byśmy nazwali, no mama twoja przyszła. Nie widziała go paręnaście lat. W końcu się pogodziła z tym, zaakceptowała to, że jest, przychodzi go odwiedzić, a on mówi, nie, nie będziemy razem rozmawiali. Przez drzwi możemy chwilę porozmawiać. Nie? I nie bójmy się radykalizmu. Nie bójmy się radykalizmu. Nawet za czasami cenę tego, że nazwą nas fanatykami, ale nie bądźmy fanatykami. <laughs> Proszę, nie bądźmy fanatykami, podchodźmy do wiary, najpiękniejsze określenie, na chłopski rozum. Nie, bo w fanatyzm jest bardzo łatwo, w dewocję jest bardzo łatwo wpaść, w faryzeizm jest bardzo łatwo wpaść.
Gdzie jest granica?
O, to ja nie wiem, bo to ja myślę, że każdy ma swoją granicę.
No właśnie, jak ją poznać?
Ja myślę, że każdy ma swoją granicę.
No na chłopski rozum, no. Generalnie. No.
I powiem tak.
No, nie, no taka prawda, no. Słuchaj. Jak coś ładne, to ładne.
Nie, nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Nie umiem.
Nie warto co ładnie trzymam.
Nie umiem.
To dobre.
No nie będę
No.
Na drugi rok.
To już tak.
Nie, bo to, wiecie co, ja się nieraz nad tym zastanawiałem. Wiecie,
Prawda, to pan.